Nowe zwiastuny końcowego eventu, informacje o rozdziale piątym, w tym o mapie, nowych trybach, zmianach, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Okej, także na samym początku przechodzimy do wydarzenia, które zakończy obecny sezon, jak i przy okazji rozdział, czyli wydarzenie Wielki Wybuch. Oczywiście całe wydarzenie odbędzie się drugiego grudnia, czyli w najbliższą sobotę o godzinie dwudziestej. No i generalnie otrzymaliśmy właśnie nowy zwiastun takowego eventu. No i Fortnite na swojego Twittera wstawił coś takiego. Galaktyka to zbiór światów, które rządzą się swoimi własnymi prawami. Nieodkryte galaktyki to szansa na nowe reguły. Odkryj nieznane drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i przy okazji taki filmik z, można by powiedzieć, że dość dziwnymi, że tak powiem, falami, coś takiego. No jest to zapewne jakaś część całego wydarzenia. No i oczywiście nie bez powodu Fortnite na właśnie swojej stronie całego wydarzenia Wielki Wybuch, no zamieścił oczywiście ostrzeżenie dla osób, które cierpią na tak zwaną epilepsję, no bo podczas całego wydarzenia mają pojawić się migoczące światła, także generalnie, moi drodzy, jeśli właśnie występowały u was jakieś nadwrażliwości na światło i tego typu rzeczy, no to generalnie właśnie no jak poczujecie jakiś dyskomfort podczas całego eventu, po prostu przerwijcie właśnie grę, także to będzie w sumie najlepsze wtedy dla was. No i generalnie dużo osób się mnie pyta, jak w ogóle będzie można dołączyć do całego wydarzenia Wielki Wybuch. No i generalnie właśnie zapewne jakieś pół godziny bądź też godzinę przed całym eventem w zakładce trybów pojawi się specjalny tryb Wielki Wybuch, no i po prostu będziecie musieli sobie na ten tryb wejść. I to tak naprawdę tyle. Także to takie szybkie wytłumaczenie dla osób, bo całkiem sporo osób się pyta, jak w ogóle właśnie będzie można wziąć udział w całym takowym wydarzeniu. Generalnie, moi drodzy, no to właśnie jeśli chodzi jeszcze o całe wydarzenie, no to oczywiście no, będzie ono trwało zapewne około piętnastu bądź też dwudziestu minut, co w sumie dało nam znać już PlayStation. Lecz no, teraz przechodzimy dalej, ponieważ dalej, moi drodzy, mamy bardzo ciekawą darmową nagrodę, o której już mówiłem jakiś czas temu i mowa tutaj o paraczasolce zawodnika, którą mogliśmy właśnie odblokować poprzez rywalizowanie w tak zwanych Ranked Cupach. No ale jak się okazało, no to Epic Games popełniło mały błąd i generalnie no to właśnie te turnieje po prostu wyłączyli. No i właśnie dostaliśmy od nich takie ogłoszenie, że każda osoba, która ukończy co najmniej jednego właśnie questa rankingowego, otrzyma w następnym sezonie tą parasolkę totalnie za darmo. Także to jedyne, co musicie zrobić, to ukończyć co najmniej jedno właśnie rankingowe zadanie i wtedy macie darmową lotnię w następnym sezonie. Także myślę, że naprawdę całkiem ciekawie. Przechodząc dalej, moi drodzy, mamy to, że właśnie tak zwany cały zestaw Eminema w sumie już wyciekł. No i teraz właśnie widzicie, że tak powiem, rozgrywkę całym tym zestawem, w sensie jak ten się prezentuje w szafce.
No i oczywiście całość pojawi się trzydziestego listopada o godzinie pierwszej w sklepie z przedmiotami, także no cóż, o tym już niejednokrotnie mówiłem, lecz teraz mamy już takie pełne spojrzenie właśnie na zestaw Eminema. No a teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do rozdziału piątego, no bo oczywiście zaraz po wydarzeniu Wielki Wybuch będzie tak zwana przerwa, no i w całej tej przerwie będziemy musieli odczekać trochę czasu, no i później będziemy mieli oczywiście już nowy rozdział piąty. No i generalnie przechodzimy na samym początku do rzeczy, które tam nadchodzą. Także oczywiście już niejednokrotnie to w sumie wam mówiłem, ale w nowym rozdziale otrzymamy aż trzy nowe tryby. Także siódmego grudnia otrzymamy tryb z Lego, następnie ósmego tryb z jeżdżeniem autami, czyli Rocket Racing, a dziewiątego mamy otrzymać Fortnite Festival. No i generalnie no to spojrzenie na wszystkie takowe tryby będziemy mieli oczywiście podczas wydarzenia Wielki Wybuch. No i mniej więcej całe wydarzenie będzie podzielone w sześć etapów, no i właśnie na jednym z pierwszych etapów będziemy mieli jakiś wystrzał rakiety, no i przez następne parę etapów będziemy mieli prezentację tych trybów, czyli tryb z jeżdżeniem, tryb z Lego, tryb muzyczny, w międzyczasie gdzieś jeszcze będzie tam cały koncert Eminema, także to naprawdę będzie tego mega, ale to mega dużo. No i generalnie no to właśnie mamy parę informacji na temat takowych trybów. Na samym początku na temat trybu z jeżdżeniem autami, między innymi będziemy mogli do, dokupywać specjalne dodatki do aut, czyli na przykład jakieś koła, boostery i tak dalej. Będzie specjalna tabela, taka ogólna z wynikami. Przy okazji będą również tak zwane gry na boty, będą po prostu no, kierowcy A I. Przy okazji będzie customowe lobby, będziemy również mieli specjalne właśnie reakcje kierowcy, no i będziemy również mogli głosować na mapy. Także całkiem ciekawie. Jeśli chodzi o tryb z Lego, no to również poznaliśmy parę info, a najdokładniej w trybie z Lego będziemy mogli craftować rzeczy. Przy okazji będzie również opcja autocraftowania, będziemy mieli customowy ekwipunek, bronie, jak i również umiejętności, będziemy mogli wynająć specjalnych N P C, którzy będą za nas zbierali materiały. Przy okazji będziemy mieli oczywiście miejscówki i biomy, no i no jeszcze więcej, będziemy między innymi mogli grać minifigurkami, od których poznaliśmy właśnie mniej więcej włosy. Także tutaj widzicie właśnie włosy tych minifigurek. No jest bardzo duża szansa, że właśnie tryb z Lego będzie miał swój specjalny karnet bojowy. Ale no nie jest to jak na razie potwierdzone, więc no na to akurat będziemy musieli jeszcze poczekać. Jeżeli chodzi o to, jak będzie wyglądała szafka i całe menu w oczywiście rozdziale piątym, no to będzie ono wyglądało w sumie podobnie do tego, co mamy teraz. No a szafka mniej więcej będzie się prezentowała w sposób następujący. Poza tym wszystkim oczywiście jeśli chodzi o rozdział piąty, no to poznaliśmy właśnie mapę, jak i również nazwy miejscówek. Także generalnie jeżeli chodzi o nazwy miejscówek, to możemy sobie z tego całkiem sporo wywnioskować. Mamy między innymi Abandoned Mansion, przy okazji Abandoned Ruins, Coastal City, Marina Town, właśnie Orchard i masę innych rzeczy. No i generalnie mniej więcej tak może się to prezentować na mapie, no bo oczywiście jest to taka przedwczesna mapa właśnie z, że tak powiem, rozdziału piątego.
Choć najprawdopodobniej pewnie będzie ona jeszcze zmieniana. Zobaczymy i no, wygląda ona tak czy siak naprawdę całkiem ciekawie. No ale jak już mówiłem, no jest ona w wersji przedwczesnej. Mniej więcej z tych właśnie nazw możemy sobie wywnioskować, że będzie miejscówka z klubem tenisowym, bądź też na przykład będzie miejscówka z opuszczoną willą. Także no zapowiada się to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Oczywiście jeżeli chodzi o resztę zmian na mapie, to dokładnie nie wiemy, jak to się będzie prezentowało. Poza tym, że wiemy mniej więcej, że na pewno na mapie następnego rozdziału będzie biom Sakury, czyli biom z tymi różowymi drzewkami, który już mieliśmy w obecnym rozdziale. Tak samo jest całkiem spora możliwość i jest taka teoria, że na mapie następnego rozdziału możliwe, że pojawi się nowy pojazd, czyli właśnie tak zwany pociąg, który najprawdopodobniej będzie krążył po prostu w kółko po mapie. No definitywnie byłoby to całkiem ciekawie, ale chwilowo no jest to jak na razie tylko i wyłącznie teoria. Także no cóż, wiadomo, że teoria jak najbardziej nie musi się w żaden sposób sprawdzać. Jeśli chodzi jeszcze właśnie o tryb z Lego, no to między innymi o trybie z Lego wiemy jeszcze tyle, że znamy praktycznie wszystkie nazwy kodowe skinów, na przykład Drifta mamy, przy okazji Pananka, mamy również tak zwanego Pana Pomidorka, przy okazji Raptora, Aurę, Oro, Sky, nowe właśnie defaultowe skiny, także no jest tego też całkiem, ale to całkiem sporo. Oczywiście w całym rozdziale piątym, zapewne gdzieś w aktualizacji jednej z pierwszych, otrzymamy cały festiwal zimy, o którym już mówiłem parę dni temu, także jak będziemy mieli jakieś nowe info, to pewnie coś wam tam, że tak powiem, podrzucę. Jeśli chodzi o właśnie skiny z nowego rozdziału, to w sumie te są pod znakiem zapytania. No jak już mówiłem niejednokrotnie, chwilowo głównie możemy się inspirować tylko i wyłącznie ankietami Epika, no ale z takich skinów, które wiemy, że na pewno będą podczas całego wydarzenia Wielki Wybuch, mamy taką oto panią, która możliwe, że pojawi się po evencie w sklepie, bądź cokolwiek takiego. I przy okazji będziemy mieli również nowego agenta Jonesiego, który wygląda w ten oto sposób, w sensie będzie on miał taką nową specjalną kurtkę. Także zobaczymy, czy to też będzie w na przykład Fortnite'owym sklepie, nie mam absolutnie pojęcia. Jeśli chodzi jeszcze o rozdział piąty, to znamy między innymi daty, że sezon pierwszy będzie trwał od trzeciego grudnia do ósmego marca, sezon drugi od ósmego marca do czternastego czerwca, a sezon trzeci od czternastego czerwca do nie wiadomo kiedy. Ale no mniej więcej te daty znamy, także całkiem ciekawie. No jeśli chodzi o rozdział piąty, no to pewnie jeszcze z czasem dostaniemy tych informacji jeszcze więcej. No ale cóż, ja już osobiście nie mogę się doczekać. Na pewno będziemy mieli trzy nowe tryby, przy okazji masę nowości. Także cóż, teraz pozostaje nam czekać. Ja byłem Hexo, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Yo!